Kochani, bardzo serdecznie Was proszę i sam też to zrobię, subskrybujcie kanał Radio Rebeliant, ponieważ bardzo potrzebujemy i bardzo warto, bo tutaj się dzieje tyle rzeczy, że nie będziecie mieli czasu nawet wykorzystać subskrypcji, ponieważ jest tyle rzeczy i tyle informacji, tyle gości i fantastyczna atmosfera. Niech wejdzie, bo to też jest na żywo. W związku z tym zapraszam, subskrybujemy kanał Radio Rebeliant i korzystamy z wiedzy.
Czołem Rebelio, ja jestem Joanna Prokop, a dzisiaj z nami z gorącym komentarzem pan redaktor Roman Imielski, Gazeta Wyborcza. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry Państwu.
Panie redaktorze, zacznę od dwóch cytatów. Jeden, wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego 18 lipca 2017 roku w polskim parlamencie. Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście, jesteście kanaliami. I drugi cytat również z pana Kaczyńskiego w 10. rocznicę śmierci, wystąpienie pana prezesa w KPRM. Doszło do tragedii, w której mieliśmy do czynienia z jednej strony z bólem wielkim, ośmielam się powiedzieć tej lepszej części narodu, ale mieliśmy też eksplozję zła, eksplozję nienawiści. Właściwie chyba od pierwszego dnia pan Jarosław Kaczyński zaczął tą tragedią dzielić Polaków.
Będziemy właściwie 15-lecie katastrofy smoleńskiej. To jest nie tylko 15-lecie jednego z najtragiczniejszych wydarzeń we współczesnej historii Polski, która myślę, że dotknęła bardzo głęboko każdego z nas. Ktoś, kto pamięta 10 kwietnia 2010 roku i kolejne dni, tygodnie, pamięta też taką sytuację, że naprawdę powstała pewna wspólnota jednak i każdy z nas bardzo głęboko i na swój sposób tą tragedię, katastrofę przeżywał. Przypomnę, zginął prezydent Lech Kaczyński z małżonką, zginęło bardzo wielu ważnych parlamentarzystów, zginęło bardzo wielu dowódców wojskowych, ale niestety to jest również prawie 15-lecie grania przez PiS trumnami tych ofiar katastrofy smoleńskiej i dzielenia społeczeństwa na lepszy sort i gorszy sort, na ludzi, którzy zdaniem Jarosława Kaczyńskiego i jego współpracowników zamordowali prezydenta Lecha Kaczyńskiego ręka w rękę z Władimirem Putinem i tych, którzy próbują te emocje opanować i klarownie wyjaśnić, dlaczego doszło do rozbicia się prezydenckiego Tupolewa 10 kwietnia 2010 roku. Ja jednak chciałbym przypomnieć, że Udowodniono, że doszło do tej tragedii ze względu na złamanie wszelkich zasad bezpieczeństwa. Wszelkich zasad bezpieczeństwa. Samolot z prezydentem Lechem Kaczyńskim i całą delegacją, która leciała na 70. rocznicę obchodów innej, niezwykle tragicznej daty w naszej historii, czyli zbrodni katyńskiej, lądował, próbował lądować w warunkach, w których widoczność wynosiła zaledwie kilkaset metrów, kiedy ten samolot nigdy nie powinien nawet spróbować podejść tam do lądowania, tylko odlecieć na lotnisko zapasowe. I błędy popełnione również wcześniej w szkoleniu załogi miały też tutaj znaczenie, naciski polityczne, żeby jednak tam wylądować, żeby się odbyło wszystko zgodnie z planem, bo to miał być również początek kampanii wyborczej 2010 roku prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Błędy zostały popełnione również po stronie rosyjskiej, to też zostało udowodnione, ale jednak wina w największej mierze spoczywa na tych zaniedbaniach niestety po naszej stronie. I teraz wracając do tego haniebnego spektaklu, jakim było granie pamięcią ofiar katastrofy smoleńskiej. Ja doskonale sobie przypominam, że początkowo Jarosław Kaczyński nic takiego nie sugerował, co było też pewnym zamysłem politycznym. Było jasne, że Prawo i Sprawiedliwość będzie musiało jakiegoś kandydata wystawić w wyborach prezydenckich w roku 2010. Kogoś, kto będzie kontrkandydatem Bronisława Komorowskiego, który był wtedy, został we wewnętrznych wyborach wyłoniony spośród grona kandydatów Platformy Obywatelskiej. Był nim wtedy Jarosław Kaczyński. Do czasu drugiej tury, to był lipiec 2010 roku, drugiej tury wyborów prezydenckich przegranych przez Jarosława Kaczyńskiego, ale wcale nie w sposób jakiś bardzo duży. No to było chyba, dobrze pamiętam, 47 do 53 mniej więcej. Jarosław Kaczyński tego tematu nie podejmował. Nawet uciszał Antoniego Macierewicza. Dopiero po przegranych wyborach prezydenckich Jarosław Kaczyński dał zielone światło na to, żeby pan Macierewicz ten swój danse macabre rozpoczął. Wtedy zaczęło się oskarżanie drugiej strony o zamach, o spowodowanie śmierci prezydenta Lecha Kaczyńskiego wespół z reżimem Władimira Putina. I to eskalowało z każdym rokiem. Eskalowała również postawa samego Jarosława Kaczyńskiego. On bardzo długo wzdragał się przed mówieniem: zabiliście mojego brata. To zaczęło się mniej więcej rok 2014, 15, a tak naprawdę już po przejęciu władzy przez Prawo i Sprawiedliwość i po wygraniu wyborów prezydenckich przez Andrzeja Dudę.
Panie redaktorze, ja pamiętam i też sobie dotarłam do słów pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego w momencie, kiedy leciał do Smoleńska w tym dniu albo dzień później po katastrofie, kiedy nie wieczorem tego samego dnia właśnie, kiedy nie chciał się spotkać ani z Donaldem Tuskiem, ani z Władimirem Putinem, powiedział, nie poszedłem do namiotu, choć nie poszedł do namiotu, choć wiedział, że czekają tam na niego, lecz od razu pojechał do przejścia w betonowym ogrodzeniu.
To było wieczorem tego samego dnia.
A sam Jarosław Kaczyński powiedział, to, co miał do nich za życia brata, nie odeszło po jego śmierci. Nie chciałem się spotkać ani z jednym, ani z drugim. Chciał spotkać się z bratem. Tylko to jest akurat zrozumiałe, prawda? Bo spotkała go tragiczna, osobista tragedia. No, trudno tutaj myśleć o jakichś politycznych aspektach tego spotkania z panem premierem Tuskiem, tak, czy też z prezydentem Federacji Rosyjskiej Putinem. Ale już wtedy, premierem Putinem, dziękuję, że pan mnie poprawia, przepraszam, tego nie sprawdziłam.
Wtedy premierem Putinem.
Natomiast ja jeszcze pamiętam, panie redaktorze, że właściwie sprawa tych podziałów zaczęła się już od krzyża postawionego na krakowskim Przedmieściu przez harcerzy, a później bronionego przez obrońców krzyża, na czele których stał pan Macierewicz i pan Jarosław Kaczyński i chyba w trzecią miesięcznicę, czwartą i kolejną właśnie pod tym krzyżem składał kwiaty. I później była jakaś straszna awantura o ten krzyż, który chyba w rezultacie, znaczy on miał wylądować w kościele Świętej Anny, a w rezultacie wylądował w Pałacu Prezydenckim, w kaplicy Pałacu Prezydenckiego.
Tak, ale sama sprawa krzyża dzisiaj z tej perspektywy 15-letniej nie miała aż tak ogromnego znaczenia. Oczywiście ona była symboliczna i wtedy środowisko PiS mówiło właśnie to, tak chcecie postępować z pamięcią ofiar. Chcecie usunąć krzyż, który zwykli obywatele postawili przed Pałacem Prezydenckim. Tam zresztą dochodziło do scen też gorszących z drugiej strony, dlatego że osoby często, które wychodziły, nie wiem, nawet z klubów jakichś wieczorami i tak dalej, robiły tam no, rzeczy bardzo niefajne, nie szanowały pamięci na przykład, znaczy nie szanowały też tego, że ludzie no, z autentycznej potrzeby przychodzili tam się pomodlić albo zapalić znicz.
Natomiast to, co rozpętało Prawo i Sprawiedliwość, próbując wmówić Polkom i Polakom, że w Smoleńsku doszło do spisku, którego celem było zabicie prezydenta Lecha Kaczyńskiego, no to była operacja niebywała i trzeba powiedzieć jednak bardzo skuteczna. Ona odegrała dużą rolę w takiej mobilizacji środowisk przeciwko ówczesnej władzy, przeciwko szczególnie Donaldowi Tuskowi. A to, co stało się po 2015 roku, to już było horrendum, którego apogeum absolutnym była decyzja już pisowskiej prokuratury o dokonaniu ekshumacji ciał ofiar katastrofy smoleńskiej. Większość rodzin ofiar nie chciała się na to zgodzić. Może Państwo już nie pamiętacie, ale te ekshumacje dokonywano pod przymusem. Kiedy cmentarze, miejsce ekshumacji było obstawiane przez żandarmerię i policję i mimo niezgody rodzin, które często przychodziły tam protestować przeciwko tym ekshumacjom przymusowym, jednak ich dokonywano. Jaki jest efekt tych ekshumacji i dodatkowego bólu dla rodzin? Ano taki, że potwierdzono tylko i wyłącznie to, że obrażenia tych ofiar były charakterystyczne dla ofiar katastrofy lotniczej. Żadnych śladów wybuchu, które próbują, czy też wybuchów nawet, bo to też eskalowało, które próbowała nam wmówić tak zwana podkomisja smoleńska Antoniego Macierewicza. PiS, używając i mając pełnię władzy, używając pełnego aparatu władzy, wydając miliony złotych na różnego rodzaju ekspertyzy w Polsce i za granicą, nie był w stanie udowodnić tego, co wszyscy wiedzieli, że udowodnić się nie da, że tam był zamach, że tam wybuchła na pokładzie Tupolewa bomba. To jest coś nieprawdopodobnego i rozliczenie tego haniebnego okresu w polskiej polityce no jest też jednym z zadań obecnej władzy i tego oczekuję po prostu od odpowiedzialnego państwa. To zresztą się dzieje.
Panie redaktorze, dzieje się, ponieważ powstała komisja do spraw zbadania pracy komisji do spraw zamachu smoleńskiego i zmiażdżyła te ileś lat pracy tej komisji, mówiąc o sprzeniewierzeniach, o bezsensownych tak eksperymentach i właściwie ona do niczego nie doprowadziła, ta komisja, oprócz tego, że wydrenowała budżet państwa z jakiejś określonej kwoty. Natomiast, panie redaktorze, ja mam takie pytanie.
PiS i przede wszystkim pan Kaczyński doprowadził do tego, że rocznica katastrofy w Smoleńsku prezydenckiego samolotu stała się właściwie rocznicą tylko jednej strony. Pan na samym początku zauważył, że to była tragedia całego narodu. Ja też stałam tego wieczoru oraz każdego kolejnego wieczoru na krakowskim Przedmieściu pod pałacem. Ja też wychodziłam, kiedy kilka dni później jechała trumna z parą prezydencką, chyba żwirkami Wigury, natomiast ja stałam na Marszałkowskiej, więc na Marszałkowskiej staliśmy, spuściliśmy głowy i jakby z szacunkiem przywitaliśmy ciała pary prezydenckiej, bo tak należało, bo jesteśmy Polakami. W katastrofie zginęły, chyba przedstawiciele zginęli wszystkich partii politycznych. Ja tak najbardziej na lewo przypomnę, że zginęli tam również przedstawiciele SLD, pani Jaruga Nowacka, pan Szmajdziński, który też miał kandydować na prezydenta, pani Jolanta Szymanek-Deresz. Natomiast PiS i pan Kaczyński zawłaszczył całkowicie ten swój ból i tą tragedię tylko i wyłącznie dla prawej strony. Pozwolił, żeby tylko prawa strona mogła jakby czcić pamięć, tak? I co roku, czy tam co miesiąc nawet upamiętniać tą katastrofę.
To prawda. To też był element tego planu politycznego, żeby wykorzystać katastrofę smoleńską jako jedną z trampolin do odzyskania władzy. Dlatego trzeba było wmawiać Polkom i Polakom, że to jest tylko tragedia i ból jednej strony. Używając języka prezesa Kaczyńskiego, patriotów, którym dobro Polski leży na sercu, i zdrajców, którzy są po drugiej stronie naszej sceny politycznej. To jest też haniebne i zresztą prezes Kaczyński nie od roku 2010 dzieli Polaków na lepszy i gorszy sort, chociaż wtedy używał innego języka. Odmawianie komuś, że nie jest patriotą, że nie jest Polakiem, to jest coś nieprawdopodobnego. Ale prezes Kaczyński to stosował od lat 90. Takie właśnie podziały. Wtedy to troszkę inny język był stosowany przez Jarosława Kaczyńskiego. Wtedy na tak zwaną postkomunę i nas, prawdziwych właśnie patriotów, którzy z tego obozu solidarnościowego wyszli i stanęli po jasnej stronie mocy, bo przecież z tymi postkomunistami też zostali nasi koledzy z Solidarności, którzy okazali się ostatecznie nie takimi patriotami jak my i prawdziwymi Polakami.
Także ten podział taki dychotomiczny społeczeństwa zawsze istniał w każdym projekcie politycznym Jarosława Kaczyńskiego, niezależnie czy były to lata 90. i Porozumienie Centrum, czy później Prawo i Sprawiedliwość, ale najjaskrawszy wyraz przybrał właśnie po roku 2010 i po katastrofie smoleńskiej. Jeszcze raz podkreślę, to był skuteczny przekaz. Haniebny, ale skuteczny. I wracając jeszcze do lat 2015-23. Jeśli dziś PiS mówi, że w Smoleńsku doszło do zamachu, to ja zadam proste pytanie. Mając 8 lat pełni władzy, wydając dziesiątki milionów złotych na pracę nie tylko podkomisji smoleńskiej, ale różnych instytutów na świecie, próbując przekonać tychże ekspertów światowych, żeby potwierdzili te nasze fantasmagorie, przez 8 lat nie udało się tego zrobić. Co więcej, wiemy już, że w tym skandalicznym raporcie opublikowanym ostatecznie przed podkomisję smoleńską, gdzie znalazły się tak nieprawdopodobne rzeczy świadczące o tym, że ci ludzie nie mają żadnej empatii do tego, co wydarzyło się w roku 2010, bo w tym raporcie Macierewicza znalazły się przecież chociażby zdjęcia okaleczonych zwłok prezydenta Lecha Kaczyńskiego. One zostały wycofane dopiero wtedy, kiedy zrobiła się wokół tego afera. Ale tam doszło też do innych niesamowitych rzeczy, na przykład utajniania i wybiórczego cytowania ekspertów z zagranicy. To oni prostowali i media prostowały te wszystkie kłamstwa wrzucane przez Macierewicza. I pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Do dzisiaj prokuratura nie zakończyła śledztwa w tej sprawie. Ono było wielokrotnie przedłużane. Za czasów Zbigniewa Ziobry, kiedy w 2016 roku znowu połączono stanowiska prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości, powołano specjalny zespół numer 1, który zajmował się tylko i wyłącznie katastrofą smoleńską. I jedyne, co udało się ustalić przez tyle lat, to to, że tam doszło do katastrofy. Nikt ze śledczych, nawet tych ziobrystowskich, nie był na tyle naiwny, nie był na tyle nieprofesjonalny, żeby przyjąć te kłamstwa Macierewicza jako podstawę swoich działań. Jak dzisiaj rozmawiamy z tymi ludźmi, oni mówią, że to wszystko, co robił Macierewicz, to właśnie nadaje się na działanie prokuratury. I nadawało już dawno. Tylko że Macierewicz był zaufanym człowiekiem Jarosława Kaczyńskiego i jego narzędziem właśnie w tym projekcie politycznym tego danse macabre na trumnach ofiar katastrofy smoleńskiej.
Panie redaktorze, ja bym tym zdaniem zakończyła naszą rozmowę, bo dobra puenta, rzeczywiście PiS i pan Jarosław Kaczyński tworzył politykę na wielkiej narodowej tragedii. Moi drodzy, waszym moim gościem był dzisiaj pan redaktor Roman Imielski. Panie redaktorze, bardzo dziękuję. A was, kochani, zapraszam oczywiście do czytania i subskrypcji Gazety Wyborczej, z której pan redaktor dzisiaj jest u nas, oraz do subskrypcji naszych trzech kanałów Radio Rebeliant, Radio Rebeliant News i Radio Rebeliant Extra oraz oczywiście łapki pod audycją i komentarze. Bardzo dziękuję i do zobaczenia. Dziękuję, panie redaktorze.
Ja też bardzo dziękuję i chciałem jednak jedną rzecz jeszcze prosić o to, żebyśmy pomyśleli o ofiarach katastrofy smoleńskiej, może zapalili znicz ponad podziałami, naprawdę, bo była to wielka nasza wspólna narodowa tragedia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.